Jest to kurs e, trenerów e, Elite Youth, czyli trenerów, którzy swoje wykształcenie, jakie tutaj zdobędą, e, mają szczególnie poświęcić pracy z dziećmi i z młodzieżą.
Proces rekrutacji
UEFA po prostu patrzy w przyszłość i dlatego dla Akademii Piłkarskich, dla trenerów pracujących z dziećmi i z młodzieżą stworzyła specjalny program.
potrzebuje reklamy,
To nie tak jak kiedyś uważano, że ci trenerzy, którzy mają UEFA Pro, to również są doskonali w szkoleniu dzieci i młodzieży.
klubu, bo z jednej strony wydawałoby się, że w naturalny sposób pod pierwszym zespołem i
Tak, ja nie chcę nikomu zabierać tych umiejętności, ale UEFA i my idziemy jeszcze dalej, dlatego stworzyliśmy kurs, który nie tylko szkoli przyszłych trenerów, powiedzmy, w tej najwyższej licencji, jaka jest UEFA Pro, ale my chcieliśmy zrobić coś, co szczególnie jest skierowane na pracę z dziećmi i z młodzieżą, żeby, wiemy doskonale, tam jest ogromny kapitał, ogromny potencjał i to chcemy wydobyć, wydostać i przez to również zachęcić jak najwięcej dzieci do uprawiania sportu.
dział techniczny nawet w momencie, kiedy Zagłębie spadło do pierwszej należy zaznaczyć, że
Jest to program naprawdę bardzo dobry, gdzie omawiamy w szczegółach, jak się zachowywać, jak postępować. To jest nie tylko program szkoleniowy, ale również wychowawczy i wiemy doskonale, że bardzo dużo trenerów, którzy posiadają już licencję pro, to te elementy, nie chcę mówić, że oni nie znają, ale może troszeczkę poszły w zapomnienie, a z drugiej strony świat idzie do przodu. Rozwija się nauka, rozwijają się różne kierunki i dlatego chcemy, żeby ci trenerzy pracujący z dziećmi, z młodzieżą byli, jak można powiedzieć, na tym top, jak najwyższym poziomie i żeby to przekazali w sposób prawidłowy dzieciom. Nie można tylko mówić, o czymś trzeba czasami pokazać, dlatego też skorzystamy z trenerów U siedemnaście, U dwanaście, U trzynaście, żeby pokazać to, co tutaj dzisiaj akurat omawia dyrektor Krzysiek Paluszek. Wyjdziemy na boisko, żeby się z tym zapoznać, bo to, jak to się mówi, jest to ta sól ziemi, żeby nie tylko o tym mówić, ale żeby zapoznać się, w jaki sposób jest to robione w praktyce, co oczywiście nasi kursanci czy przyszli trenerzy będą sobie to w swojej pracy codziennie wykorzystywać. Myślę, że wszyscy wiedzą, jakie są tutaj doskonałe warunki stworzone i to, co jest zauważalne, ile wychowanków powoli wchodzi do pierwszego zespołu, czy już gra, czy już gra w reprezentacji, to znaczy, że jest wytyczona prawidłowa ścieżka i nakreślony bardzo dobry program szkolenia.